Hej wszystkim! Podczas mojej wyprawy do Japonii udało mi się nazbierać dosyć pokaźną kolekcję stempli. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to na pewno widzieliście filmik z powstawania tych stempli, bo nagrałam ich dosyć dużo i tam obiecałam Wam, że zrobię przegląd tego, co udało mi się zdobyć. Więc dzisiaj taki luźniejszy film i pokażę Wam zawartość tego malutkiego notesu. I tak jak widzicie po tytule, aż sama jestem zdziwiona, że tyle ich jest. Mój notesik wygląda dosyć <laughs> skromnie. Szukałam jakiegoś ciekawego, znalazłam właśnie taki, kupiłam w internecie, nie w Japonii, więc tam też w ogóle możecie kupić dosyć dużo różnych notesów, szczególnie też te do tych takich stempli z podpisami, które się nazywają właśnie tak. Goshuin to tradycyjne japońskie pieczątki, które są właśnie robione w świątyniach, w jakichś sanktuariach i są niestety tylko dostępne, kiedy macie książeczkę zwaną Goshuincho. I w takich notesach Wam nie zrobią tego, bo oni robią właśnie takie podpisy, kaligrafię i specjalną pieczęć. Natomiast jeżeli nie zależy Wam na notesie, to zawsze można sobie kupić na oddzielnej karteczce i no właśnie kupić, bo są to płatne pieczątki. Wszystkie, które tutaj mam, są darmowe i znalezione w Japonii. No to zaczynamy przegląd. <laughs> Ja się dziwnie po prostu czuję, bo nie będą to moje rysunki, a moje zbiory tych stempli. I zaczęliśmy od przylotu do Japonii, gdzie na lotnisku znaleźliśmy chyba tylko dwa stemple. Jest to dosyć duże lotnisko, Haneda. I jedno było w informacji turystycznej, a później jeszcze w terminalu numer 3. Zobaczcie, że te stemple różnią się kolorami. Najwięcej chyba jest tych czerwonych, ale właśnie są również takie piękne niebieskie kolory i pokażę Wam, który stempel mi się też najbardziej podobał. No to tak, zaczęliśmy od 1 maja, bo wylecieliśmy 30 kwietnia, a dolecieliśmy 1 maja i zebraliśmy dwie takie pieczątki z lotniska. Kolejnego dnia wybraliśmy się w Tokio do ogrodu. Zobaczcie, jaka piękna pieczątka tutaj jest. Ten kolor bardzo mi się podoba. W ogóle ile tu jest detali. No jestem naprawdę zadowolona z tego stempla. Następnie mamy Asakusę i znowu ten sam dzień. Wtedy bardzo, ale to bardzo padało. Był to najbardziej deszczowy dzień w Japonii, na jakim, znaczy w sumie w jakim przystało nam chodzić, bo przez cały dzień totalnie lało. No i w informacji turystycznej znaleźliśmy takie dwie pieczątki. Niektóre nie do końca dobrze się odbijają, bo też te tusze są trochę zaschnięte i trzeba pamiętać, aby zawsze zakrywać tą taką klapkę od tuszu, żeby to właśnie nie wysychało. Tutaj jest właśnie ta brama, która znajduje się w świątyni.
Następnie mamy już kolejny dzień, bo wtedy jakoś tak zbytnio chyba nie mieliśmy, nie wiem, ochoty, <laughs> żeby szukać tego wszystkiego, szczególnie, że to było w deszczu. Dlatego przechodzimy do soboty i jeden z moich ulubionych stempelków, dlatego że zobaczcie, jaki on ma przepiękny, wyrazisty, taki niebieski kolor. Jest to Park Yoyogi, znowu w Tokio. I tak sobie postanowiłam, że skoro mam tyle kartek w środku, to nie będę ich oszczędzać i nie robiłam na tej stronie żadnych stempelków, o ile dobrze pamiętam, chyba że jest jakiś jeden, a tego nie pamiętam. Ale zazwyczaj z jednego miejsca robiłam na jednej stronie, a tak to pojedynczo rozmieszczałam. Tutaj stempel ze stacji Harajuku. Wszystkie stemple ze stacji są bardzo do siebie podobne, bo mają takie charakterystyczne linie. Ten jest akurat zielony i jak widzicie, tusz nie był do końca juicy. <laughs> Następnie mamy świątynię Meiji Jingu i tutaj była dosyć wyrazista, ten sam dzień. Następnie przeszliśmy na Shibuya i koło pomnika pieska Hachiko można sobie odbić taką pieczątkę w centrum informacyjnym, informacji turystycznej. <laughs> Tak, w informacji turystycznej i też ma przepiękny taki turkusowy kolor i on jest akurat w środku, więc to też jest dodatkowy plus, bo wtedy zazwyczaj te tusze były o wiele lepsze niż te na stacjach. No i właśnie, tutaj mamy przykład Shibuya Station i mogłabym Wam pokazać, że jest podobny do tamtej pieczątki, no ale to był chyba najgorszy stempel, jaki był w całej wycieczce, bo prawie wcale go nie widać. Ten tusz totalnie był wyschnięty i ciężko było odbić, a w internecie widziałam, że też dużo osób go odbijało i także nie mieli takiego ładnego <laughs> koloru, więc no tutaj trochę szkoda, ale Shibuya Station no jest na pewno takim must have'em do zbierania. A tutaj mam naklejkę z jednego ze sklepów, gdzie kupowaliśmy bubble tea. Następnie kolejny dzień. Tutaj już przemieszczaliśmy się z Tokio do właśnie Nagano i mamy ze stacji chyba dwie pieczątki. Tutaj akurat są ciemne. O dziwo, chyba jest to pierwsza taka ciemna pieczątka, taka czarno-szarawa. Dobra, jednak mamy jedną pieczątkę. Tak mi się wydawało, że tych stempelków jest więcej, no ale zobaczcie. Taki pociąg, a następnie ze Snow Monkey Parku udało się zebrać dwie takie podobne do siebie. Jedna okrągła, jedna kwadratowa, jedna ciemna, <laughs> jedna czerwona. No i tutaj właśnie, bo coś mi się wydawało, że były dwie. Nie do końca ładnie się odbiło, ale cóż, mamy Nagano Station JR. Również miał być tutaj pociąg i świątynia. <laughs> Tego samego dnia dojechaliśmy do Kanazawy i na stacji udało się zebrać taki piękny stempel, który obrazuje ogród, w którym byliśmy. No, jestem pod wrażeniem tego, jak bardzo ładny on jest. To jest właśnie, na moim vlogu zresztą widzieliście to, jak prezentuje się ta latarnia.
Kolejno mamy następny dzień, bo tutaj byliśmy na chwilę wieczorem w tej Kanazawie, a kolejnego dnia, gdy już nocowaliśmy, pojechaliśmy z rana do Shirakawa-go i tutaj na stacji zebraliśmy taki dosyć charakterystyczny stempelek, taki pojedynczą linią robiony, gdzie widać te chatki, które są charakterystyczne właśnie dla tej wioski. I mamy następny stempel z tego samego miejsca. I tu w sumie nie pamiętam dokładnie, gdzie to było. Możliwe, że w jakimś sklepie, bo tutaj jest nawet napisane Anime Tourism Association. A, tutaj pewnie jest to napisane Japanese Animation Spots, czyli no, gdzieś w jakimś konkretnym <laughs> miejscu. Mamy kolejny dzień. I tutaj już była Kanazawa. Zwiedzaliśmy sobie Kanazawę i byliśmy w tym ogrodzie, który widzieliście poprzednio na stempelku. Zobaczcie właśnie, to jest ten taki charakterystyczny element i tutaj znowu na tych stempelkach mamy to samo pokazane. Te stemple są już o wiele bardziej widoczne i robiliśmy je właśnie w tym ogrodzie. Był naprawdę bardzo ładny. Kolejno poszliśmy do zamku w Kanazawie i też udało się zdobyć taki fajny stempel. W ogóle ile tutaj jest szczegółów, te takie cegiełki porobione, bardzo ładne. Następnie w muzeum w Kanazawie trzeba by było sobie wejść i powiedzieć, że chce się stempelki i wykładały panie na ladę. Wydają się być spoko z gejszą, bo to było w dzielnicy właśnie przy uliczkach takich, gdzie gejsze urzędowały. Następnie mamy kolejny dzień, jest to środa i przyjechaliśmy do Kyoto. <laughs> Mamy stempelek ze stacji. Pokazana tutaj też pagoda, no taki charakterystyczny dla tych stacji JR. Kolejny znowu JR Kyoto Arashiyama i jechaliśmy do lasu bambusowego, więc tam zrobiliśmy jeden stempelek. Znowu bardzo fajnie się odbił, więc jestem <laughs> zadowolona z tego. Te wszystkie JR-y są takie okrągłe, a te ze stacji takich zwykłych są takie mniej skomplikowane. W ogóle właśnie muszę Wam powiedzieć, że w Kyoto nie było zbyt dużo pieczątek. Tam w większości to były te goshuiny, które były nie za darmo i też trzeba było mieć właśnie specjalny notes do nich, więc nie zebraliśmy zbyt dużo pieczątek. Co było zaskoczeniem, to w sklepie Kiddyland na pierwszym piętrze można było zdobyć pieczątkę z One Piece. I to w sumie nie mam tylko jednej pieczątki z One Piece, bo mam też drugą, ale to później. Bardzo fajnie to wygląda, więc również w sklepach możecie szukać takich pieczątek. W ogóle jest specjalna aplikacja do wyszukiwania stempli i są one pooznaczane, ale nie była ona zbyt pomocna, bo kiedy kliknęło się w daną pieczątkę, to pokazywało tylko taki jakby ogólne rozmieszczenie tego, że na przykład jest ogród i na środku ogrodu pokazywało, że jest pieczątka, a tak naprawdę była ona gdzie indziej. No i też nie są wszystkie pieczątki zaznaczone, a w aplikacji jest ich bardzo, bardzo dużo, więc jest ich jeszcze więcej.
Następnie mamy Fushimi Inari i z rana kolejnego dnia pojechaliśmy tam. Jest to świątynia z wieloma, wieloma bramami. I znowu jest to stacja JR, więc taka charakterystyczna obwódka, okrągłe i dużo szczegółów w środku. Sklep Kiddyland nie zawodzi. Na trzecim piętrze w Kyoto <laughs> udało się zebrać w ogóle takie słodkie pieczątki z sikawą. Mamy tutaj jedną, mamy tutaj też drugą pieczątkę, tylko jakaś inna postać i też trzecią, więc aż trzy pieczątki na jednym piętrze się znalazły. Kolejno pojechaliśmy do Nary i mamy tutaj znowu ze stacji JR pięknego jelonka. I chyba większość tych pieczątek jest tego koloru. I muszę Wam zdradzić, że jeżeli wejdziecie do centrum informacyjnego, to możecie tam dostać taką kartkę, w której wypisane są wszystkie lokalizacje stempli w Narze. I nam niestety nie udało się wszystkich zebrać, bo jednak była to bardzo duża ilość, ale sporo mamy tutaj odbite. Kolejno Nara City Tourist Information Center i tutaj było chyba więcej? Nie, tu była akurat jedna, a później było więcej, bo były naprawdę bardzo pomocne panie w tych centrach informacyjnych. Mamy właśnie takiego jelonka i te jelonki były bardzo często. Tutaj przy świątyni Kofukuji takie tradycyjne stemple. Następnie w takim budynku, gdzie można było dać dotację na jelonki, były takie dwie pieczątki, chyba dwie, albo i nawet cztery w sumie. Tak, chyba cztery. Tutaj taki bardzo dziwny, zdenerwowany jelonek. Mamy tutaj też taki w jakimś kwiatku. I następnie takie słodziutkie tu z różnymi roślinkami i takie dwa jelonki. I też można było wpłacić dowolną kwotę, wziąć sobie taką naklejkę, więc sobie przykleiłam. Kolejno mamy Nara Visitor Center and Inn. I tu było dużo, dużo <laughs> różnych pieczątek. Ja sobie odbiłam podwójnie tego jelonka, bo za pierwszym razem mi nie wyszło, więc tak jak miałam tutaj akurat dużo miejsca, to to zrobiłam. Tutaj taka twarz Buddy i też były naklejki w ogóle do wzięcia, więc można było sobie przykleić. I tutaj świątynia właśnie z tym wielkim Buddą, która jest bardzo popularna w Narze. Następnie mamy muzeum, no i do muzeum też trzeba było wejść i powiedzieć, że tylko po stempel, nie żeby zwiedzać. Jeżeli nie chcecie właśnie zwiedzić i kupować biletu, to można sobie wejść po sam stempel i tam ta maszyna była ogromna do robienia stempli, trzeba było się trochę natrudzić, <laughs> żeby odbić ten stempelek. Kolejno zobaczcie na to, jak to jest w ogóle pięknie wyrysowane, jakby jakiś taki rycioryt. <laughs> Mamy Nara Park Bus Terminal i ten kolor też mi się bardzo podoba. Jest to duży stempel, więc też miejcie na uwadze, żeby wasz notes był tak mniej więcej rozmiaru B6, czyli 1/2 A5. O, i o tym stemplu Wam mówiłam. Tutaj znowu w tym samym miejscu można było odbić sobie stempel pokazujący, jak rosną te poroża jeleniom. I tutaj mamy na przykład 0 Kiedy jeleń ma 0 lat, kiedy ma roczek, 2 lata, 3 lata i 4. I zobaczcie, jak rosną mu te poroża. To samo miejsce, inny stempel, inny kolor. <laughs> Jelonki przejeżdżające sobie busem. Teraz mamy Kasuga Taisha Shrine. To jest inne miejsce. Świątynia i ten taki popularny jelonek. <laughs> Kintetsu Nara Tourist Information Center. Znowu ten jelonek. I teraz przechodzimy do Osaki. Wieczorem przyjechaliśmy już do tego miasta, odbiliśmy sobie na stacji taki delikatnie widoczny <laughs> stempel, a kolejnego dnia udało się też znaleźć dwa inne na innej stacji, Nipponbashi Station, i ten stempel będzie się powtarzał, ale w trochę innej konfiguracji, bo będzie drugi zresztą, o, zobaczcie na to. Tak średnio umiem wypowiedzieć nazwę tej stacji, ale <laughs> możecie to zobaczyć. O, tak się różni, po prostu tym wypełnieniem, napisem. Bardzo fajnie to wygląda, mieć taką kolekcję takich stempelków, myślę, że to spoko opcja. Kolejna stacja w Osace, mamy kolejny stempel i to dobrze odbiłam, ale wiem, że któreś stemple kolejne niezbyt <laughs> dobrze i to chyba był w drugą stronę odbity stempelek. Powinno być tak właśnie, jak Wam pokazuję. W Osace, jak widzicie, głównie ze stacji są te pieczątki, ale kolejna jest z Jump Shopu, która znowu jest z One Piece'em. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Muszę Wam się do czegoś przyznać. <laughs> Tutaj jest sklejona kartka, bo za pierwszym razem odbiłam cały taki wielki łańcuch i mi się tutaj nie odbiła połowa pieczątki, więc stwierdziłam, że skoro mam jeszcze dużo stron, to po prostu sobie odbiję <laughs> jeszcze raz. No i tak to wyszło. Następne pieczątki ze stacji i patrzcie, jest to chyba jedyny taki kolor w tym notesie. <laughs> Takiego nigdzie indziej chyba nie widziałam, tak mi się wydaje, a te dwa w ogóle są w odcieniach zieleni. I o dziwo tutaj inaczej podpisane, także zrobiłam na jednej stronie dwa. <laughs> Następnie mamy Osaka Business Park Station, czyli kolejna stacja. Ten wydaje się być ciemniejszy, chyba że właśnie stempel po prostu był delikatnie zaschnięty i może to jednak były te same kolory, a <laughs> nie zauważyłam. O, ten stempel też mi się podoba, przepięknie się odbił Nagai Station i ten odbiłam w dobrą stronę. Musicie pamiętać, żeby odbijać w <laughs> dobrą stronę, na dole są zazwyczaj napisy. Byliśmy w ogrodzie botanicznym w Osace i zobaczcie, jakie fajne, trochę inne te stempelki i to chyba jest w drugą stronę odbite. Chociaż nie wiem, bo z jednej strony tutaj jest napis, z drugiej tutaj, z trzeciej jeszcze tu. W ogóle May jest napisane, więc pewnie co miesiąc zmieniają ten napis albo zmieniają w ogóle stempel. A to jest takie przepiękne. No, naprawdę. Dobra, lecimy dalej i kolejna lokalizacja Himeji ze stacji i tutaj będzie dużo tych postaci. Następnie mamy znowu z tego samego miejsca, tylko bardziej wypasiony stempel i Kolejny, niby taki sam, ale inny. <laughs> Tutaj mamy jakieś drzewa, a tutaj mamy sakury. Więc to pewnie jest w zależności od pory roku. Tych stempli było w jednym miejscu bardzo dużo. I kolejna pieczątka w tym samym kolorze, taka wielgachna, więc miejcie dużo stron do zapełniania ich. Przeszliśmy dalej, byliśmy tam przy zamku i sobie odbiłam takim specjalnym, nie wiem, węglem czy ołówkiem na kartce, która była tam dostępna. To były takie jakieś blaszki i sobie po prostu przykleiłam. Następnie mamy taki słodki stempel z parków Himeji, bardzo ładny kolorek, taki granatowy. I później totalnie z zamku mamy dwa różne. Ten w ogóle wygląda jak znaczek pocztowy, tylko trochę <laughs> obły. I tutaj mamy podobny, uwaga, uwaga, do tego. Jest kilka ich. Było właśnie w Himeji wypisane, gdzie znajdują się tego typu stempelki, więc tam zwróćcie uwagę, bo w różnych miejscach w Japonii możecie znaleźć podobne. Wieczorem przyjechaliśmy do Hiroshimy i na stacji odbiliśmy sobie takie, wydaje mi się, że okonomiyaki. <laughs> Tak mi się wydaje, że to jest okonomiyaki, bo tu jest ta szpachelka, tutaj ten taki sosik, który zazwyczaj dają na górę i kolor bardzo ładny. Tutaj mamy też ten sam kolor, ta sama stacja i główne miejsce w Hiroshimie zaraz przy muzeum. Pojechaliśmy też na wyspę Miyajima kolejnego dnia i odbiliśmy taki przepiękny stempel z jelonkiem, z promem i z tą bramą, która stoi w wodzie. Kiedy był wjazd kolejką, to odbiłam do góry nogami znowu. Niestety stempel, ja nie wiem czemu ja tak robiłam, ale totalnie nie ogarnęłam, że w drugą stronę odbijam. Powinno być oczywiście w tą, <laughs> tak jak teraz widzicie. Ale cóż, no teraz nic z tym nie zrobię. Bardzo podobny stempel do tego poprzedniego. I znowu mamy jelonki, bramę, mamy kolejkę i tutaj też klon, liść klonu, który też jest smażony, ale akurat nie jadłam smażonego liścia klonu, chociaż w sumie spróbowałabym. Na górze Misen, kiedy już się wjechało kolejką, można było sobie odbić taką pieczątkę, taką zwykłą bym powiedziała, i z datą, którego dnia tam byliśmy. I znowu zrobiłam to w drugą stronę, w totalnie jakąś nie wiadomo którą, więc odbiłam sobie dwa, bo <laughs> były małe. Mogłam sobie podbijać na całej stronie już. Następnie Hiroshima i znowu podobny do poprzedniego z Himeji, ale mniej zaokrąglony. Mamy zamek w Hiroshimie. Pod zamkiem właśnie jest taki w sumie na widoku, na zewnątrz, nie w zamku, tylko przed. Można sobie w każdej chwili podejść i odbić. Następnie mamy ogród, w którym karmiłam koi, dlatego sobie poprzyklejałam te rybki. Przepiękny ogród, polecam Wam się tam wybrać. Tutaj wróciliśmy już do Tokio i na tej stacji były dwa stempelki, ten taki popularny z tym, wiecie, które były wcześniejsze, z takimi liniami z Akihabary, a tutaj w ogóle nie wiem w sumie do czego nawiązuję. Możecie mi dać znać, jeżeli wiecie, o co tutaj chodzi.
Następnie mamy Kawaguchiko, czyli nasz wyjazd, żeby zobaczyć Fuji. Na stacji odbiliśmy sobie taki stempel, no nie było go za bardzo widać. No może niekoniecznie pięknie się odbił, ale jest. Tutaj zrobiłam w ogóle coś, nie wiem czemu mi to tak wyszło. Kolejna <laughs> stacja, znowu z Kawaguchiko. I następny wjazd kolejką na górę. Na tą górę średnio Wam polecam wjeżdżać, bo no nie było zbytnio co robić. Można się przejść na trekking, jeżeli lubicie, jeżeli macie dużo czasu albo jesteście tam 2 dni, no to wtedy jak najbardziej, ale kolejki do tej kolejki, <laughs> kolejki do kolejki są tragiczne. Bardzo długo się czeka. No i tutaj mamy szopa i królika i o tym jest oddzielna też historia, możecie sobie poczytać. Stempelki z Tokio, z Zoo w Ueno, tutaj taki z pandą, przepiękny kolor. Następnie znowu chyba odbiłam w złą stronę, tylko do boku, <laughs> więc brawo dla mnie. Z takim wężem i jeszcze z pelikanem. Tak mi się wydaje, że to jest pelikan, albo może jakiś inny? No nie wiem. Zresztą napiszcie mi w komentarzach, co to jest za zwierzak. Kolejno już zbliżamy się do końca, bo mamy stację Ochanomizu, wtedy kiedy jechałam po Kopiki. No i też w tym stylu stacjowym stempel. I ostatnia chyba już, tak jest, ostatnia Asakusa Station. Nie robi jakiegoś wielkiego wrażenia, bo też mi się średnio odbiło, ale tak to wygląda, więc w sumie zrobiłam aż 84 stemple w Japonii. Dawajcie mi znać koniecznie, który Wam się najbardziej podoba.
No dzisiaj to już wszystko. Napiszcie mi, czy wiedzieliście, że w Japonii znajduje się aż tak dużo stempli? I to oczywiście nie wszystkie, bo tam są ich chyba setki tysięcy, o ile się nie mylę. Więc na pewno potrzeba by było więcej niż jednego notesu, aby je uzbierać. Ja zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne rzeczy na bieżąco, filmy, zdjęcia, rysunki i relacje. A my widzimy się już w kolejnych filmach w środę o 15 i soboty o 9. Także do zobaczenia i pa!